Cześć, siemanko, witajcie z tej strony oczywiście Urban, witam was w kolejnym odcinku na kanale oczywiście z Farming Simulator dwa tysiące siedemnaście. I to jest ten odcinek, w którym przyjechały do nas nowe nabytki, także myślę, że bardzo fajny odcinek. Na samym początku prosimy was o zostawienie łapki w górę oraz subskrypcji na kanale, jeśli nie subskrybujecie kanał, i dołączenie do grupy Urban Team, do której link macie w opisie. Także w dzisiejszym odcinku no mega nowe nabytki. Mam nadzieję, że się nie spodziewaliście aż takich nowych nabytków. Także no dzisiaj można powiedzieć, że rozładunek. Ogólnie tutaj też nie są wszystkie nowe nabytki, bo jeszcze przyjedzie ciągnik. Ale to chyba jutro albo, albo dzisiaj, no to jeszcze nie wiem, muszę się ugadać z kierowcą. Także no co tutaj zakupiliśmy? Ogólnie teraz nie wiem, jak to zrobić, bo niby tam wziąłem te sto pięćdziesiąt tysięcy kredytu, a tam wiadomo, no wszystko tak ogólnie yy, praktycznie z ceną z sklepu, ogólnie tak jakbyśmy tutaj kupywali sobie w tym sklepie, yy, jest uzgodnione jakby. Także Agromasz kosztował jedenaście tysięcy, także naprawdę gładkie jedenaście tysięcy. I tutaj jest yy, dokładna cena właśnie ze sklepu. Pług kosztował dwadzieścia cztery, także też tutaj yy, normalna cena ze sklepu. Dlaczego taki pług? No myślę, że dosyć, dosyć to jest dobra marka. Mm, no widać, że masywny. Ma sporo e, regulacji. Ogólnie polecali mi ten pług. Mm, także naprawdę e, no opinie są dosyć dobre. Także jest to pług e, Raptora. No dosyć masywny. Nie wiem ogólnie czy, czy właśnie jest taki problem, bo nie mamy dzisiaj jeszcze tego ciągnika, tego nowego, i nie wiem właśnie jak go ściągniemy. Ale no, no właśnie nie wiem, jest lipa straszna. Nie wiem, czy nie będziemy musieli czasami czekać, aż nie przyjedzie nowy nabytek, właśnie ciągnik. Bo nie ma opcji chyba, żebyśmy go ściągnęli, bo on chyba waży tonę pięćset, coś, coś takiego. Na pewno ponad tonę, nie? Nie ma tutaj nigdzie tabliczki. No ale sporo, sporo waży. Także no chyba Rusek nie da rady, ale zobaczymy. No i przyczepa Zasław e, kosztowała dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia tysięcy, chyba dziewięćset. Ogólnie tam kosztowała dwadzieścia dwa, ale ja stargowałem. Coś, coś koło dwudziestu, tak? Ogólnie nie jest to typowo nowa przyczepa. Jest to, można powiedzieć, H L K odremontowana i przerobiona na Zasława. <laughs> Także dlatego taka tania w miarę. Także mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. No po prostu jest taki dealer, co kupuje stare, popsute H L-ki, na przykład taką jak my tu mamy. Ogólnie o, coś takiego. Czekajcie.
<clears throat> Taką, tylko wiecie, że zgnite i takie tam, tam przerabiają i burty wszystkie nowe, nowe robią. Ogólnie też właśnie skosiłem ten jęczmień, o którym mówiłem na polu pięćdziesiąt dwa. Dało chyba tam około siedemnastu ton, mamy tutaj pełną tą przyczepę. I tą, także na stan, stan konta na razie wynosi piętnaście tysięcy. Ale mam nadzieję, że się zwiększy ogólnie, bo jak będziemy tam potrzebować trochę hajsu, to się to sprzeda. No i co tak wyglądają nowe nabytki? Także ogólnie jeszcze nie dokończyłem, nie wiem co zrobić, bo wszystko tam niby kosztowało sto czterdzieści siedem tysięcy. Bo ciągnik kosztował gładkie też sto tysięcy, znaczy no sto osiem, ale stargowałem na sto tysięcy. E, zaraz wam pokażę, znaczy jak przyjedzie wam pokażę jego wadę, e, główną, co też mnie troszeczkę będzie kosztować, no bo muszę no coś w nim, coś w nim wymienić. Zobaczycie, że to nie jest takie proste jak się wydaje. I trochę mnie będą kosztować jakby naprawa. E, znaczy naprawa, no wkład w niego trochę będę musiał w niego włożyć ha-, hajsu. Także co, no zabieramy się za, za ściąganie, to co damy radę, to, to złożymy. Pytacie, gdzie jest kierowca? No kierowca jest tam u Haliny, u Haliny w domu. Kawę pije. Tam mówiłem, żeby mu zrobiła kawę, bo żeby troszeczkę mniej wziął hajsu za przywóz tego. Bo wierzcie mi, że to będzie troszeczkę kosztować, bo maszyny nie są od jednej osoby, tylko musiał je troszeczkę jakby zbierać po paru miejscowościach. Także troszeczkę się najeździł. Teraz nie wiem, czy nie zarysujemy. Dobra, <laughs> dało radę. Już troszeczkę żeśmy zarysowali. No agromasz, dlaczego wziąłem jakby nowy nabytek? Właśnie jeszcze mamy do niego siewnik do poplonu. Coś, co mi się bardzo przyda. Ogólnie, bo tutaj widzicie nasz stary gruber. On ma chyba dwa cztery metra, a ten ma gładkie, równe trzy metry, także no będzie, będzie, będzie robota ubywać normalnie. Czekajcie, żeby tutaj Pimpkowi budy nie rozwalić. Dobra, będzie. Teraz nie wiem. No spróbujemy go wywalić tego. Wziąć ten pług z tej lawety, ale naprawdę no kiepsko to widzę. Nie wiem, czy czasami do sąsiada nie pójdę po jakiś ciągnik czy coś, albo no po prostu nie wiem, spytam się tego kierowcy, tego kolegi mojego, czy, czy nie poczeka najwyżej do jutra, albo dopóki nie przyjedzie ten nowy ciągnik, no to się tam jeszcze zobaczę, no ale wątpię, żebyśmy go podnieśli, nie? Ja to kiepsko widzę, ogólnie tu widzę krzywo włożony w ogóle, nie wiem, czy oni to kładli ładowarką, za chwilę sam się wpieprzę z lawety, nie? Napędy mnie załącz, wyłącz to. Dobra. Sorry za muzę, ale musiałem napędy załączyć.
Kiepsko to widzę, nie? Kurde, za chwilę z lawety spadniemy, ja to odczepię. Hmm. Ale lipa ogólnie. Nie wiem, czy się coś zbugowało, czy on naprawdę jest aż tak ciężki, nie? Albo jakąś ładowarką bym musiał przyjechać, nie wiem. Nie wiem naprawdę ludziska co zrobić, nie? Czy poczekać, aż przyjedzie ten nowy ciągnik. W sumie. Nie wiem, nie wiem co <laughs> zrobić. Masakra ogólnie, tego się nie spodziewałem. No lipę troszeczkę zrobili. Znaczy najpierw mi przywieźli maszynę, a dopiero później ciągnik. No ale w sumie ciągnik mi przywiezie też inna firma, więc... Bo to jest ogólnie z drugiego tam końca Polski, więc, więc nie wiem teraz. Hmm. Idę się spytać kierowcy, co, co robimy. Także ogólnie z kierowcą się ugadałem, że jeśli umiem tam cofnąć, to sobie mam wjechać tam gdzieś, gdzieś żeby mi nie zawadzał ta, ta ciężarówka, żeby mi nie zawadzała. I po prostu poczekamy, aż przyjedzie najwyżej ciągnik jutro, czy tam dzisiaj, bo on jakoś na dniach ma być. Także tak, czekajcie, żeby coś tutaj nie rozwalić. To jest podniesione i na Z chyba się podnosi. Także wycofamy sobie. Teraz, żeby też nigdzie nie przywalić. Ogólnie ja tutaj podziwiam tego kierowcę, nie? Jak on tutaj wjechał, masakra. Teraz gdzieś by tu trzeba wjechać. <laughs> Pojedziemy na pole, nie? Ja nie wiem, co tu zrobić, czekajcie. Tu sobie sobie wjadę. I tu powinno być dobrze. Tak w miarę blisko tej stodoły cofniemy i niech sobie stoi na razie. Tam na razie nie będzie mi zawadzać, bo do roboty nic nie mam sobie tam. Dobra. Wyłączymy koguty, niech stoi. No i po prostu rozładujemy to, jak przyjedzie. Yy, przyjedzie po prostu ciągnik. Oczywiście to będzie John Deere, o którym już mówiłem. Także ogólnie sobie pójdziemy po sześćdziesiąt i od razu wam pokażę przy okazji, jak ułożyłem baloty. Ops, szybko. Przez płot. Także układałem niestety tak. No, w miarę to ładnie wygląda. Ale układałem no tak, ponieważ jak ustawiałem tak, tak jak one są do góry, o. Czyli wiecie, nie na wysoki kant. No to niestety się sturlały, musiałem ogólnie pełno ogólnie tutaj mi się <laughs> stąd poturlały tam w te buraki, musiałem je ręcznie wynosić ogólnie. <laughs> Bo jak mam ten mod gniecenia się, to wtedy mi się popsuły, psuły się te buraki, nie? Rośliny się po prostu psują. Tak układałem, myślę, że jest ok. Ogólnie wszystkich balotów, jakie tam w tym roku jakby zrobiliśmy, to chyba coś koło siedemdziesięciu pięciu, coś, coś koło tego. Także dosyć dużo ich jest.
sześćdziesiątką sobie zjedziemy, bo nie wiadomo, kiedy przyjedzie ten nowy nabytek. Główny w sumie. Tutaj sobie staniemy. sześćdziesiątką raczej też go nie podniosę, jak on tonę waży. To nie ma opcji. Ale w sumie zdziwiłbym się. I tu ogólnie też sobie poukładałem baloty pod taką wiatką. O, i tutaj jeszcze parę sobie wrzuciłem do góry. Także no tak to wygląda. No i co ja, bo tutaj nie będę dalej kręcił, bo nie ma co. Będziemy się po prostu widzieć, jak przyjedzie e, ciągnik, żeby to po prostu wszystko rozładować. Nie, przyjechał już ciągnik. Także przyjechał jeszcze dzisiaj, jakieś tam dwie godziny później. Ogólnie jest też znowu lipa. Nie wiem, jak oni to ładują, ale z, no, kierowca mi mówił, że pierw musieli załadować Maseja, bo on ma tura i jakoś tam nie pasowało, żeby go załadować, także John Deere oczywiście z nas, e, nasz e, Masej nie jest do nas, ale nas to musiał być załadowany jako, jako drugi, e, ten nasz John Deere, żeby po prostu wpakować to wszystko na tą lawetę, po prostu żeby e, zmniejszyć koszty. E, z tam, z tamtym drugim typem ogólnie się dogadałem, bo też e, tutaj jest mi dwie miejscowości.
Strzeli w kosmos, nie? Te mody to są... Dobra. <laughs> Załóżmy, że jest ok. Jak to się podnosi teraz? Dobra. Mamy to. No i co? Idę po kierowcę. Powiedzieć mu, że jest załadowane. Nie było tego, tych bugów to w ogóle nie było, także idę po kierowcę i zaczniemy rozładowywać tamte nasze now-, nowe nabytki. Tym pługiem trzeba ogólnie zjechać, także zaraz się widzimy. Także no dobra, kierowca sobie już pojechał, ja tutaj podjechałem sobie tą drugą naczepą. No i co, możemy zasiąść za naszego John Deere'a, ogólnie tu światło zapaliłem, nie zgasiłem. Za naszego John Deere'a. No myślę, że dosyć fajny nowy nabytek, mówię, tylko wadą jest te opony, ale naprawdę jest spoko. Spoko John Deere, nie? W środku też widać, że ktoś dbał, nie jest jakoś tam, wiecie, ufajdany czy coś. Fotele ładne. Dobra. Czekaj, to bo coś... Dobra, może jechać jednak do tyłu. Ogólnie fajnie chodzi, fajny dźwięk ma. Wziąłem właśnie te z tuzem, bo nie wiem ogólnie, czy czasami nie będziemy czasami kiedyś kupować, no zależy ogólnie. Może kiedyś kupimy, już się pobrudził cały. E, może kiedyś kupimy mm, szybko, szybko na przód, na przód jakąś maszynę. Czy jakiś obciążnik, czy coś wziąć. Nie wiem, ogólnie... Aha, czyli ten pług się zbugował.
Dobra, ogólnie teraz powinno być ok. Ogólnie trochę się tutaj pobawiłem, naprawdę. Dosyć mi to czasu zajęło, żeby to ogarnąć. Troszeczkę go poobracałem, po prostu się zbugował w tej podłodze. No i nie dało się go podnieść. Myślę, że może ruskiem bym go podniósł. Gdyby nie fakt, że on się po prostu zbugował w tym. No ale już jest ok. Także John Deere'em i tak sobie poradzimy. Chociaż naprawdę przez chwilę miałem wątpliwości, że no nie da rady. No ale widzisz, daje radę, po prostu no będę musiał potrzebować. Będę potrzebował obciążnik do niego, ogólnie troszeczkę też się plączę. Ale już naprawdę, już mnie naprawdę no masakra, nie? Już się tak zacząłem denerwować. Bo w ogóle przyczepa też mi spadła, <laughs> nie ukrywając. Ale wszystko mi spadło. Musiałem po prostu jeszcze raz powjeżdżać, nie? Żeby to w miarę jakoś wyglądało. Ty, ale on siedzi. No jest, jest ciężar, jest. A na razie sobie go tutaj odczepimy. Albo nie, no na razie niech sobie tak stoi. Przyczepą sobie zjedziemy sześćdziesiątką, nie? Bo chociaż żeby ona jakiś sprzęt nowy sprowadziła na ziemię. Także ten odcinek no nie jest taki jak, jak myślałem, że będzie. Myślałem, że troszeczkę lepiej to wyjdzie. No ale trudno. Mam nadzieję, że chociaż takie coś wam się spodoba, że chociaż w miarę jakieś te maszyny przywiozłem na tej lawecie, a nie, że tak wiecie. Z dnia na dzień się pojawiają na podwórku. Ops, o. Szkoda, że ona nie ma też tych, mm, jak to? E, węży nie ma ta przyczepa, tak to troszeczkę lipa to wygląda, ale światła świecą. <laughs> Więc chociaż to się liczy. Przyczepa naprawdę duża, chyba siedemnaście ton pojemności, także no jest. Jest już pojemność dosyć duża. Ogólnie zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać. Jak się ten sprzęt będzie sprawować. Mam nadzieję, że dosyć fajnie. Że fajnie to będzie wyglądać podczas pracy, jak one sobie będą tutaj e, no, pracować po prostu. Tu jeszcze widzicie, możemy sobie o węże podłączyć, hydraulikę, żeby go obrócić. Ogólnie obciążnik chyba będę musiał zakupić. Bo tutaj mam taki mały do sześćdziesiątki, ale no chyba on chyba będzie za mały jednak, bo widzę, że tutaj jest naprawdę ciężar dosyć duży i go przeważa. Także no taki odcinek myślę, że z nowych nabytków dosyć fajny. O, fajnie wygląda ten zestaw. No, konkretnie. Także myślę, że nawet fajny odcinek, no troszeczkę tam zbugowany, ale już następne odcinki myślę, że będą dosyć lepsze, bo już po prostu nie będziemy się bawić w takie coś. Bo mody niektóre są po prostu, wiecie, no, no do kitu.
Nie ma tutaj za dużo mówić, także no. Odcinek nie ma też być za duży, za długi, więc nie będę tutaj przedłużał. Także jeśli się podobało, zostawcie łapkę w górę, subika. No i myślę, że widzimy się w kolejnym odcinku. Nie wiem, chyba będziemy wycinać te drzewa tutaj. Tak mi się coś wydaje, że wytniemy sobie tutaj te dwa drzewa i, i tyle. Później już widzicie, kukurydza jest gotowa do, do zbioru, tam jeszcze wózek jest na łące, także już te akcje już będą w miarę tak zaplanowane, także no co, podobało się, no to subik, łapeczka i co, widzimy się w kolejnym odcinku, trzymajcie się, na razie.